W tym filmie, widzowie, chyba klasycznie znowu robiłem losowanie run i powiem wam, mam farta, jest dobrze. Cel jest prosty, aktualnie muszę po prostu zrobić wszystko, żeby zarobić na perk siły na maksa i to zrobię. Dzisiaj robimy konkurs na 3 miliardy, zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. No i klasycznie, 1000 łapek w górę do końca dzisiejszego dnia, już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał, ja nie przedłużam, miłego oglądania. Witam serdecznie, dzisiaj, widzowie, palimy dużo siana, bardzo dużo pieniędzy, jak widzicie mam 8,9 miliarda na swoim koncie i nie bez powodu, mianowicie mam przygotowane na 3 losowania run i za te 3 losowania musimy po prostu wydropić jedną siłę. Szansa jest raczej mała, ale ja znam swoje szczęście, wiem, że uda nam się, naprawdę nam się uda. Zapytacie się pewnie, Kamperr, dlaczego nie sprzedasz sobie tych fragmentów i nie kupisz sobie po prostu runy siły, na której ci zależy? Sprytne pytanie, moi drodzy, ale to nie takie proste. Mianowicie aktualnie są takie ceny tego, że najtańsza siła na rynku to 48 miliardów. Rozumiecie to? 48 miliardów. To jest dla mnie chore. Dla was wydaje mi się, że jest to tak samo chore, więc musimy to wydropić. Mamy 3 losowania. Jak nam się nie uda, mamy pecha. W tym filmie znowu losujemy 3 miliardy. Zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. Tu się pojawia osoba, która wygrała giveawaya z ostatniego odcinka. Gratulacje. No i ogólnie powiem wam, widzowie, że boost ekonomii jest niesamowity na serwerze. Teraz naprawdę nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale warto kopać. Naprawdę, warto kopać. I ja sam kopałem na bezpiecznej bardzo, ależ to bardzo dużo, bo się opłaca. I nie żartuję sobie, naprawdę, kurde, warto jest sobie pokopać, więc jak sobie zaczynacie, to sobie kopcie, bo coś tam zarobić można, nawet nie tylko coś tam, bo coś więcej, bo zobaczcie, jakiego boosta dali. Szczerze, jest to bardzo duży boost i nie można powiedzieć, że nie, bo tak, jest to duży boost, po prostu. Ciekawostka jest taka, że bardziej się opłaca kopać blok nederyt niż to, więc kopcie blok nederyt. Dobra, widzowie, nie ma co przedłużać, lecimy u tutaj ziomeczka astronauty. Jak widzicie, ludzi bardzo dużo, którzy chcą skamować. Ja pierdzielę, no nie da się normalnie runki wylosować. To jest normalne, widzowie, moi drodzy. Jest tutaj ktoś ze mną, losujemy i mogę przerwać? O, mogę i od razu nam wypadnie runa, więc chyba możemy sobie od razu przetestować, albo nie, dobra, nikogo tutaj nie ma, więc sobie wylosujemy. Jak zobaczy, ktoś do mnie będzie podchodził, to wtedy będziemy po prostu szybciuteńko ją usuwać i mamy runkę kolejną, super. Mamy dwie runy, dwie różne, to jest, powiem wam, widzowie, już połowa sukcesu, można powiedzieć. No i ostatnie losowanie, ja dalej nie patrzę, co to za runka, tak naprawdę może być to totalnie losowe i są dwie, więc ja znam swoje szczęście i to są dwie spowolnienia, widzowie. Patrzymy i mamy dwie odporności. O, ho, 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 widzowie, odporność nie taka zła, jak ją piszą, bo ona jest droga, a pierwsza i druga książka to runa lifesteal, więc okej, lifesteala może nie być zbyt ciekawa, ale odporności, widzowie, jest już ciekawa. Musimy samemu też wbić ten poziom, tak szczerze, bo ja tej odporności wbitej nie mam, a trzeba to wbić na poziom czwarty. Odkładamy sobie runy dalej, tutaj wszystkie jakie mamy, <laughs> nie wiem, będę kolekcjonował, ale odporność aktualnie stoi najtaniej na ryneczku za 42 miliardy. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale serio, 42 miliardy. Ja pierdzielę, jakie drogie. Dobra, ja to wystawiam w takim razie od razu za 40, więc wystawiam to po 40 po prostu i zobaczymy, czy uda mi się to sprzedać. Mam nadzieję, że mi się uda to sprzedać, a za resztę pieniędzy ja po prostu kupię znowu fragmenty, odłamki i no tak trzeba zrobić, nie? No bo to jest darmowe. <laughs> Ja pierdzielę, 80 miliardów zarobiłem w tym momencie? Easy money? Dobra, biorę się za kupywanie odłamków po prostu. Jedna runa się sprzedała, drugą postanowiłem, że sobie zostawię mimo wszystko, no bo tak naprawdę ja runę odporności, widzowie, wbić też muszę. Mam wbity dopiero poziom trzeci, a jednak na piąty poziom będzie robił fajną różnicę, więc chyba nie ma co też przedłużać. Mam przygotowane trzy losowania. Lecimy z runą numer 1. Zobaczymy, cóż tutaj nam wypadnie. I mamy jakąś książeczkę, dobra, na razie nikt tutaj nas nie skamuje, nikogo tutaj obok nie ma, nie widzę, żeby ktoś chciał nas okraść, chociaż tutaj, nie, dobra, na spokojnie jest. Kolejna książka, mamy dwie różne i jeszcze jedno losowanie nam zostaje i jak będą trzy różne książki, no to może być nieciekawie, tak szczerze, ale będą trzy, na pewno, są trzy różne i dla mnie najważniejsze jest to, żeby była jedna runa siły. Patrzymy, slot numer 1, mamy runę siły. Szczerze, widzowie, ja w tym momencie jestem zarobiony tak całkiem fajnie, bo jeśli jakimś cudem jest tutaj jeszcze runa odporności, no to naprawdę grube pieniądze tu są, ale zobaczmy, slot numer 2, runa osłabienia warta 10 miliardów i slot numer 3, runa lifesteal. Dobra, ten lifesteal zawsze musi jeden chociaż wypaść, ale z runy siły naprawdę bardzo się cieszę, bo zobaczcie, widzowie, ile ona teraz stoi na rynku. 58 miliardów najtańsza? Nie, 54 miliardy za jedną osłabienia, nie? Odporności 45 miliardów, więc tak naprawdę mamy giga dużo, plus jeszcze osłabienia jest, która jest warta jakieś 10 miliardów, więc szczerze bardzo, ale to bardzo fajny wynik. I ja chyba sobie to sprzedam mimo wszystko, no i będę kupował rapy boxy. No rapy boxy chyba będą najlepszą tutaj propozycją do zarobku, no bo co, z tymi lifestylami, ile już tego mam? Mam dwie lifestyle, ale to mam na poziom maksymalny, więc z tym nic nie zrobimy. Runę życia bym chciał być na poziom maksymalny. Runę AFK mamy, więc sobie ją przeczytamy, mimo że na AFK tak naprawdę w ogóle nie stoję, no ale przynajmniej będzie tutaj fajnie wyglądać to, że mamy te runy, nie? No i ta osłabienia nasza i ta siły, no naprawdę bardzo, ależ to bardzo się cieszę. Wystawię sobie tą osłabienia jakoś najtaniej jak się da. Za 14 miliardów ona jest, czy troszeczkę tańsza? 13 miliardów, więc wystawimy ją sobie za 12,5. Rynek wystaw 12. Mam nadzieję, że za tyle pójdzie. Jeśli za tyle pójdzie, no to zacznę sobie skupować rapy boxy może i będziemy już to trzymać do nowej aktualizacji, bo wydaje mi się, że jest duża szansa, że wpadną nowe sety jakoś za niedługo, no bo już ponad tydzień chyba ta aktualizacja trwa i jakby dodali nowego seta jakiegoś 37 czy coś, no to na pewno byłoby ciekawie. A ceny fragmentów aktualnie stoją po jakiej cenie? O, staniały, więc w sumie też sobie je będę kupował. No to może jeszcze jedno losowanie byśmy zrobili na tych runach siły, no po prostu najlepiej jest sobie zarabiać, no co tu mogę więcej powiedzieć. Runa siły Dropi jedna i człowiek jest po prostu ucieszony na maksa. Wystawiłem wszystko, sprzedałem te fragmenty, które mi zostały wcześniej. Mamy 11,5 miliarda na koncie, plus no jeszcze na rynku ta osłabienia za 12,5. Na pewno za tyle zejdzie, jestem tego akurat pewny. No i ta odporności za 43, więc tam no 60 miliardów powinniśmy mieć. I za te 60 miliardów na pewno sobie od razu bym kupił, tak szczerze, runę siły i liczę na to, że jakaś runa siły się tutaj pojawi w dobrej cenie. No widzę, że tutaj za 54, za tyle kupię. No ale no muszę czekać, aż mi się ta runa odporności po prostu sprzeda. Lecimy na kile, lecimy na fragi, lecimy się klepać, albo kurde nie, bo jednak nie mam stręża. Ja pierdzielę, naprawdę. Wiedziałem, że czegoś mi brakuje. Fajnie byłoby kogoś killnąć, ale kurde, szczerze wątpię. Jakoś brak formy totalnie siedzi. Jest po prostu tak nieciekawie u mnie, po prostu. Generatory oczywiście puste, no bo tutaj jest niebezpiecznie. Sam się szczerze boję tam kopać, bo jestem pewny, czy po prostu bym tam zginął. Ale ciekawi mnie jedna rzecz, mianowicie jak dobrze wiecie lub nie wiecie, wcześniej można było zrobić tak, że po prostu zmieniałeś channel i zmieniając channel po prostu wchodziłeś sobie na inne CH w tym samym miejscu na strefie bez elek i ciekawi mnie, czy dalej coś takiego normalnie działa. Na przykład ja bym sobie stanął jakoś może na przykład w tym miejscu, jesteśmy na CH 8, dajemy sobie slash lobby. No i teraz bym się chciał zalogować, tylko widzę, że jest jeden problem, mianowicie tam już fanty mnie po prostu atakowały, <laughs> więc troszeczkę się boję. Dobra, no to wchodzimy, CH8 i teraz jesteśmy na CH11, więc cały czas to działa i normalnie w ten sposób można sobie atakować innych graczy, po prostu wiecie, logując się nagle na znaczy na bezpieczną, znaczy na strefę bez elytr na jednym CH. No tylko ziomal od razu ucieka, okej. Zabiłem ziomka, widzowie, zdropowałem typa. Niestety, kurde, całe EQ oczywiście nie zebrałem nic z niego, bo miał jakieś sety 26, ale widzę, że tutaj jest cały klan po prostu tych ziutków. Oni mają takie sety 28 czy coś, ale od razu widzę, że tutaj dostałem łomot od jakiegoś Spidermana. No jest to mój kolega, Rydzuś, po prostu my się bardzo lubimy, zawsze tutaj mi tak, wiesz, próbuje mnie zabić, po czym zawsze pisze, że to jest żart, nie? Że tutaj jak ucieknę, to pisze, że żarcik. No i kurde, za każdym razem daje się nabrać, nie? Tutaj akurat też mi łomot spuścił i już mi przeszło przez myśl, że on mnie bije, żeby mnie zabić, ale jednak, no to są takie żarty, nie? No właśnie, tutaj myślałem, że on chciał mnie zabić przed chwilą, jak widzieliście, a on tylko chciał odknokować mnie, żeby mnie zabił Steve'a. Rozumiecie, to akurat knokował mnie mieczem 36 i jakoś tak dziwnie to się stało, pewnie przez pomyłkę po prostu. No ale jest nieciekawy tutaj na boksiku, no kurde. Powiem wam, widzowie, że w ogóle za dużo channeli jest odpalonych, kurde, gdzie są ludzie? Gdzie są ci ludzie na tych generatorach, kurde, planetach, pustko tutaj, pusto, nie wiadomo co. Nieciekawie, nieciekawie się dzieje. Też pewną dziwną rzecz zauważyłem na rynku i szczerze jestem aż zdziwiony, dlaczego aż tak to działa, mianowicie zawsze, ale to wcześniej były po prostu kije baseballowe giga drogie, a teraz kusza ma taką, nie wiem, dziwną cenę na eventowych, jak zobaczycie, 7,5 miliarda za jedną kuszę, a kije baseballowe są o wiele tańsze, gdzie to jednak te kije baseballowe tak knokowały tych ziomków, a tutaj tylko 25% na to przyciągnięcie. Nie mam pojęcia, dlaczego aż tak to zdrożało. Jak ktoś wie, o co chodzi, akurat, że dlaczego te kusze teraz są takie drogie, bo one wcześniej nie były takie drogie, no to może mi napisać w komentarzu, jest to na pewno giga ciekawe. A z ciekawości mnie Zastanawia, czy mam jakąś kuszę. Oczywiście, że mam jakąś kuszę nawet. Widzę, że nawet tutaj mam jakieś itemki. Nie, ej, w sumie jedną kuszę mam. Można byłoby ją w sumie sprzedać. Miałbym kolejne miliardy na odłamki czy coś. Plus też zastanawiam mnie, czy jeśli był boost ekonomii, to na przykład nożyce są teraz droższe, czy dalej mają jakąś giga niską cenę. Czytaj 2 miliardy, <laughs> miliard 600 za nożyce 33. To jest mniej niż 9 odłamków, fragmentów kosmosu, nie? No to naprawdę, teraz wydaje mi się, że jest bardzo łatwo <laughs> zacząć tutaj na tych rapikach. Kasa dropi bardzo fajnie. No w sumie wiadomo, nie? Tylko te runy mogą być problemem. To nie wiem, w sumie sprzedałem tą kuszę, albo w sumie zostawię może potem. Nie wiem, jak będę naprawdę zdesperowany, to ją sobie sprzedam. Chciałbym jeszcze jakąś osobę zabić, która nie jest po prostu zwykłym Aquamanem, nie? Ale powiem wam, widzowie, że naprawdę jest to całkiem ciężkie zadanko. Tutaj jakiś Aquamanik sobie oddał za plus 9, no ale plus 9 to zawsze jest plus 9, nie? Tutaj komuś po prostu zawsze zbije totem i on po prostu sobie ucieknie bardzo szybko. No i tutaj też jakiś grubini 6-9 niestety zginął. Kurde, biednie sobie na shifcie kopał, szkoda mi, że aż go tak zabiłem, no ale kurde, ja nie wiem, jak naprawdę miałbym seta Aquamana. Wyjście tutaj na strefę PvP to byłoby ostatnie miejsce, na które bym poszedł. Mamy killa w locie, Marcelo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ciekawe, jak się tutaj, jak powstał ten nick, albo ta kombinacja liczb jest taka dość nietypowa. Zawsze się zastanawiam właśnie, jak takie niki powstają, nie? Ale pozdrawiam cię cieplutko. Niestety on dał killa w locie. Dobra widzowie, no co ja mogę powiedzieć? Musimy zaryzykować po prostu. No nic się nie dzieje tutaj na tych rapach, naprawdę ja się staram znaleźć jakąś klepę, ale jakoś szczególnie nic tutaj nie ma. Więc no co, no chyba musimy tutaj przybombić sobie jakimś rapy boksikiem. Czuję, że może to oddać. Wiem, że troszeczkę stracę kasy na tym, chociaż w sumie wolałbym pewnie bardziej zrobić jakieś losowanie run, ale raczej mnie na to nie stać. Tak, wiadomo, nie stać. Więc tutaj mamy rapy boxa za 9,5 miliarda. I sobie otworzymy takiego jednego skromnego. Liczymy oczywiście na 20 jowiszowych pyłów, no bo to jest 20 miliardów. Nic innego raczej mnie nie interesuje. Może miecz Harry'ego Pottera, mamy miecz Hermiony, więc F, ale nie takie duże, bo ten miecz Hermiony chyba tam kosztuje, widzowie, jakieś tam, nie wiem ile może taki mieczyk Hermionki kosztować. Najtańszy 10 miliardów, więc w sumie jesteśmy na lekkim plusie, nie mogę na pewno narzekać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa i trzy, raz, dwa, trzy. I sobie wystawimy za 10 miliardów taki miecz. Mam nadzieję, że zejdzie. Tutaj nawet od mojego najlepszego kolegi Rydzusia, gzy dostałem na MSG. No to jest co? To jest naprawdę prawdziwa przyjaźń. Jeszcze tutaj chcę, żebym mu oddał połowę. Oczywiście to zrobię, no bo tak robią koledzy prawdziwi. Nie tacy, którzy chcą na pewno kogoś zabić na strefie bez elit. Widzimy się jutro o 15, bo robimy daily. Na razie i siema.